No witajcie moi drodzy na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. No i jak widzieliście, jest u nas małe psisko, mały kundelek. Mąż któregoś dnia zawoził córkę do szkoły i po drodze przy lesie błąkał się taki oto szczeniaczek. Co prawda chyba już większy nie urośnie. Myślę, że to jest dziesięć, osiem dziesięć miesięcy suczka. Yy, najprawdopodobniej ktoś ją po prostu porzucił, wyrzucił z samochodu, bo mąż jak dzwonił, to od razu za samochodem biegła, więc myślę, że ktoś ją wyrzucił z samochodu, ale yy, rozwiesiliśmy jeszcze w obrębie dziesięciu kilometrów od nas yy, ulotki, że znaleźliśmy takiego pieska. Czekamy oczywiście, może się właściciel zgłosi, może mnie ogląda. Jak widział, ktoś takiego pieska zgubił, jak widzieliście na Na, na, na filmie, to po prostu yy, zapraszam, jest do odebrania, a jak się nikt nie zgłosi, to najprawdopodobniej po prostu zostanie u nas. Nie mamy serca, żeby <laughs> oddać do schroniska, wiemy, co się dzieje w schroniskach. Eee, jest tyle psów, które szukają domu, a no widzieliście, no ona się dosyć dobrze czuje. Dianka ma kompana do zabawy, aczkolwiek jest strasznie, strasznie zazdrosna o nią. Ojejku! Wcześniej miała wszystkich, wszystkich i wszystko dla siebie, a teraz miałaby się dzielić. No niekoniecznie chce się dzielić, więc no musimy ją pouczyć trochę, że trzeba się dzielić. <laughs> Ale nie o tym, nie o tym, słuchajcie. Mam dzisiaj trzcinę, byłam właśnie z psami na spacerze. Mam trzcinę, mam witki brzozowe i mam baziory. Zobaczcie, jakie już dorodne grubasy, takie piękne. Nie mogę się powstrzymać od entuzjazmu, ale po prostu uwielbiam te piękne baśki i ten czas tych basiek to po prostu takie optymistyczne. Ale działamy, słuchajcie.
To zostawiam na koniec. To jest taki fajny bonus, pokażę Wam. Z tego, z witek brzozowych chcę zrobić taki mały, taki mm, słoneczny, słoni, słonecznie tak roz, rozpromienie, nie wiem jak wytłumaczyć, takie rozpromieniowanie e, wianka. Wianek taki promienisty, taki delikatnie e, witki się będą rozkładać na całym, ale na to pójdą baśki. A jak? Zaraz pokażę. No więc tak, sekator potrzebujemy tak naprawdę do stworzenia tego fajnego, nietypowego z trzech materiałów naturalnych, które zebrałam na polach i łąkach, zrobię niepowtarzalny wianek na drzwi. Zobaczycie, jest będzie super. I oczywiście Wam pokazuję. Najpierw robię brzozową konstrukcję, a później dekoruję baśkami, a na koniec coś z trzciny. Drucik, jakikolwiek macie, cieniutki, żeby był elastyczny, sekator do cięcia witek na drobno, tak? Witki potrzebujemy pociąć na drobne gałązki. Coś ten sekator nie naostrzony. Więc najpierw na drobno sobie tnę moje gałązki, moje witki i zaraz pokażę, jak zrobić z tego wianek. No i słuchajcie, mam już moje witki brzozowe nacięte i co robię? Słuchajcie, mój wianek będzie polegał na tym, najpierw sobie przygotuję jedną i zakręcę drucik, że tak naprawdę on nie jest duży, nie będzie duży, chcę zrobić na, na, na drzwi. Na drzwi. Yy, tamte, tamten już sprzedałam. <laughs> Teraz nowy zrobię. Yy, słuchajcie, oczywiście jak będziecie chcieli, to Wam też te sprzedam, żaden problem, ja sobie zrobię następne. Będzie się coś Wam podobać, nie ma problemu. Piszcie do mnie na maila, tu pokazuję. I chcecie, nie ma problemu, sprzedam Wam. Słuchajcie, i po prostu dokładam spiralnie, dokładam sobie po prostu, tak, znaczy spiralnie, tak po, będę zakręcać, tak pod kątem, delikatnie, tak jakbym właśnie układała kwiaty spiralnie, to jest taki układ, że tak delikatnie, słuchajcie, pod kątem dokładam, tak, czyli w taki sposób, że delikatnie je właśnie zakręcam pod kątem.
Mąż przyniósł kawusię. Ale dobra kawusia. Od męża zawsze najlepsza. Gorąca, poczekam. Więc słuchajcie, jeszcze sobie tutaj e, przerzedzę gdzieniegdzie tej brzuski jest za dużo. Jak taka za długa jest, to nie ma co takiej... Może nożyczki. Coś mi, muszę poprosić go, żeby mi sekatory poostrzył, bo już zużyłam. Już się stępiły. Mhm. Słuchajcie, zobaczcie, mam mój wianek. Taki słoneczny, jak ja to nazwałam. I tego, do, do tego słonecznego wianka chcę delikatny zro-, zrobić wianek taki mm, z baziek, żeby to tak fajnie wiosennie wyglądało. Więc robię najprostszy wianek z bazi. Oczywiście muszę sobie naciąć tych baziek. Mhm. Najzwyczajniej w świecie po prostu biorę te baśki, ze sobą łączę w taki sznur, tak? Czyli drucikiem po prostu zawiązuję ze sobą je delikatnie, żeby ich nie pokruszyć. I tak dokładam po kilka i związuję. Nie za grubo, bo chcę, żeby mi się ładnie tutaj zmieścił w, na tej brzozowej konstrukcji.
Jeszcze tak mocno nie związuję, bo będę przywiązywać do tego, do tej brzuski. Muszę najpierw sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Dobra, na razie jadę tylko jeszcze w koło. No i cóż, i teraz odcinam. I moi drodzy, i teraz łączę jeden wianek z drugim na druciki po prostu. Jak mi gdzieś będzie brakowało baziek, to zawsze mogę sobie ich dołożyć, tak? Więc teraz te wianki łączę ze sobą drucikami. <clears throat> Oczywiście gdzieniegdzie będę mogła sobie jeszcze tych baziek uzupełnić, ale póki co łączę sobie w kilku miejscach drucikiem. No i słuchajcie, właściwie mogłabym ten wianek zostawić taki, jaki jest, bo jest słodki już, fajny, podoba mi się. Ale jeszcze dodam taki, taką truskaweczkę na torciku, <laughs> wisienkę. Jak to woli, ja lubię truskawki. Dodaję, ale z czego? Z trzciny. Odkładam sobie. Zrobię trochę porządku. No i drodzy, moi drodzy, trzeci materiał. Brzuska i baśki już były. Teraz trzcina. Co zrobię z trzciny? Chcę posadzić ptaszka na moim pięknym wianku na drzwi. Będzie ptaszek z trzciny. Robimy? Już Wam pokazuję.
Wygląda jak krecik. Ale trochę taki, takiego zrobiłam ptaszka z trzciny. Pierwszy raz go robiłam, więc może nie jest idealny, ale jest taki słodziutki. Siedzi sobie tutaj na moim wianuszku. Przycupnie, przy, przycupnął sobie w gniazdeczku. Wypociłam ten wianek, wymęczyłam ptaszka i już jest zmęczony i poszedł spać w gniazdeczku z baziek. Tymczasem ja już skończyłam. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za polubianie, za wspieranie oczywiście. Także z całego serca dziękuję Wam za to też, że kupujecie i w taki sposób też mnie wspieracie. Mogę już niebawem zacząć dalej remontować moją pracownię. Już za chwilkę, już niedługo ruszam do dzieła. No i bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Pa!